Siema widzowie, dzisiaj będę uczył Michalinę grać w Rivals i w ogóle długo z nią nie nagrywałem, prawda?
No niestety, ale no tak coś wyszło, tak coś wyszło.
No więc dobra, to ja już jej pokazuję standardową mapkę, czyli arenę. To chodź, Michalina, chodź tu, tu, na drugą stronę.
Jaj. Jaj.
Na drugą stronę.
Andr. <laughs> Sorry, po prostu widzowie.
I arena, arena, arena.
Ja
Dobra,
Ja tylko nic. Ja nic.
i teraz wybieraj bronię. To ja, widzowie, wybiorę snajper, pistolety energetyczne, młot i jeszcze...
Poczekaj. Ej, tak samo wybraliśmy.
Ty wybrałaś...
Ja mam jeszcze zestaw medyczny. <laughs> Wziąłem sobie.
Dobra, to ty ogólnie wiesz, ta jakby...
Pewnie tutaj. Jest!
Czekaj, i teraz w głowę, w głowę. XD. Michalina mnie zabiła.
Nie wiem, nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego.
Nie miałem cela na snajperce.
Nie wiem.
Nie miałem cela na snajperce po prostu. A jak celisz snajperką w głowę, to zabijasz na hita. I o, i teraz! Nie, nie, i
Aj, kurczę.
snajperka, snajperka to jest najlepsza broń, widzowie, polecam. I ci, Michalina, też na przyszłość polecam. Dobra, gdzie ty? Gdzie ty? O, dobra. O nie, o nie, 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 nie. Dobra.
Ha! Ha!
Dobra. A ja mam perłę teleportacji.
Ha!
Brawo, brawo.
Yeah!
Brawo, Michalina zaczyna dobrze grać. Oj, coś ja myślę, że ci się ta gra jednak spodoba.
No, ja trochę lubię nawet takie bitwy.
A ty ode mnie
Powiem ci, no.
ze snajpy zaraz. Brawo, Michalina to jest pros, widzowie.
Runda wygrałam! XD!
Ej, Michalina, chwila, ale przecież powinniśmy grać do 5. Czekaj, ja zaraz zmienię. Dobra, chodź, Michalina, jeszcze raz, chodź jeszcze raz. Ja zaraz zmienię, dobra. To co tu było, że graliśmy do 3? A dobra.
Ej, dawaj 2 na 2 XD.
Co?
Nie no, nikogo nie ma, więc nie możemy grać 2 na 2.
No więc dobra. Dawaj.
I czekaj, zmienię czas, zmienię czas.
Jej!
Nie, czekaj, nie. Gdzie jest to? Gdzie jest to coś? Gdzie jest nieskończony czas? Dobra, nieskończony czas. Dawaj, chodź. 3, 2, 1. I teraz spróbujmy docki. Doki.
Nie, ja bym chciała normalną.
Nie, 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 nie. O, dzięki.
No dobra.
Spróbujemy teraz inną mapę. Zobaczymy, czy jesteś dobra na innej mapie. Dobra, to ja biorę to, biorę to i to.
Jak zwykle, ja wzięłam sobie taką samą paczkę jak wcześniej.
A ja wziąłem trochę.
Ale i tak będę chyba, ale i tak będę chyba nagrywać, brać tylko ten minigun.
A ja mam też teraz minigana. Czemu? Inne broń.
Nie wiem! Skąd ja mam wiedzieć?
Wiesz, że ty wybierasz chyba trochę złote bronie, a wiesz, że niektóre bronie nie złote są lepsze niż złote?
Nie, ja nie wiedziałam. Ja nie wiedzieć.
A. A, no bo jest...
Ja nie wiedzieć. Ja nie wiedzieć. XD, ja nie wiedzieć.
Dobra, to ja...
Już szukam ciebie, ej, szukam ciebie.
Ja też.
Gdzie ty?
Gdzie ty? Gdzie ty? Gdzie ty, ty, ty? Ty, ty, ty.
Czasem.
Michalina, gdzie ty? Ty, ty, ty. Ty, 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 ty.
A skąd ja mam wiedzieć, że się kręcę w kółko XD?
Ty mała XD.
Dobra, widzę cię.
O, o, oj, uch, och. <laughs> Masz procy!
Nie no, kurczę.
Jej! Jej, kokofanto, elefanto, bombardilo, krokodilo.
Muszę przełączyć bronię.
Dobra, wchodzę na drabinkę. Jestem teraz tu i tu mogę cię łatwo... O, widzę cię!
Ja wybrałam sobie takie niby losowe.
O, hello. Hello. Hello, baby. Ew. Ew. What is that? Podejdź tu, no. Chodź tu.
XD.
Chodź tu. Brskibidi dop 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 jest jest. Skibidi dop dip dip. Jak?
Tak!
Jak?
Nie!
Jak?
Co? Nie wiem, nie wiem jak.
Michalina, jak? Jak?
Ale teraz widzę, że ja się tutaj spełnię.
Jak? Jeśli ty to wygrasz, to mi mózg wybuchnie.
Nie wiem, ale na razie się trzymam mojego spawna.
Gdzie ty, gdzie ty, gdzie ty? Dobra, jeśli się trzymasz spawna, to ja wiem, gdzie jesteś. Chyba. Znaczy nie wiem, XD. Dobra, gdzie ty? Pokaż się, no pokaż, pokaż, pokaż. O ty, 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 ty. Brawo, Michalina robi się ode mnie mocniejsza w Rivals.
Nie wiem jak! Nie wiem jak!
Jakoś na pewno. Jezu, czemu ja nie wybrałem snajperki?
Nie mam sobie.
Mógłbym. Hello, hello everybody. Nie.
Ajajaj.
Dobra, teraz snajperka. Uwaga, Michalina!
Poczekaj, ja biorę to. Robię też proce. Robię tarczę. Bierę. I zestaw medyczny.
A ja wziąłem snajperkę, która jak wycelujesz w głowę, zabije na hita XD. Yeah. Ty, gdzie ty, gdzie ty, ty, gdzie
Za tobą byłam.
ty, ty, gdzie ty, gdzie ty, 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 Sahur.
Ty Sahur.
Jest, ej, widzowie, ty, ty, ty,
Ej, wiesz, a wiesz, co to A Zahur?
Nie. A wiesz, co to tri, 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 Sahur?
A Sahur to kibel XD.
A tri, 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 Sahur to czajnik.
Aha.
Dobra, gdzie?
Czyli tak samo prawie jak Tata Sahur.
O, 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 o!
No nie, kurczę. Tak wygląda ta snajperka.
Totalnie. Ty? Ja nagle mówię o, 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 o.
To jest snajperka, to jest snajperka.
I ty tutaj jesteś w tym miejscu, a ja snajperka w głowę i już załatwione.
Ja też mam snajperkę.
Ale ty nie umiesz celować. A ja umiem.
No i super!
Na podłogę trzeba umyć. Tu chyba trzeba podłogę i
I tak to hipopot.
Sorry, sorry Janek, za moich rodziców, ale no po prostu tak.
Lucia,
To
No.
wiesz co, będziesz potrzebowała
hipopotamo. I tak to hipopotamo.
Snajperka, snajperka.
Ja, esoksekola.
Mam snajperkę.
Ja mam dobrego cela. Bombardilo, krokodilo, ispilonilo, gulubilo, trulimero, trulicina, ballerina, cappuccina. Gdzie ty jesteś? O, no gdzie pokażesz mi się? Będzie mi miło jak... No, bro!
Bro!
Bro, ty wygrywasz!
Jej, widzowie, wreszcie wygrałem, a Michalina robi się ode mnie w tą grę w ogóle lepsza. Dobra.
Ja nie wiem dlaczego, nie wiem dlaczego, ale ja jestem trochę.
Michalina, teraz spróbujemy jeszcze trochę inną mapkę.
Ej, ej, a Janek, Janek, może dawaj teraz na publika.
Co? Dobra, ale na publiku są nie wszystkie bronie. Na publiku są podstawowe. O, Tomek wbił, to może teraz napiszę Tomkowi
Tomek ziomek.
ja i Michalina kontra ty.
XD.
Dobra, ja i Michalina kontra ty. To jest, widzowie, Tomek.
Ja się już boję, ja się już boję.
Dawaj na 2 na 2.
Hihi. No chodź, Janek, chodź, Janek, chodź.
Czekaj. Ciekawe, czy on odpisze.
Dawaj.
Dobra, to ja lecę. On cokolwiek odpisze?
Super, dziewczyna, która początkuje i chłopak jej, który jest trochę już lepszy, a kolejny to.
Ok. A wiesz co? Gdyby połączyć nasze levele w jeden level, to on ma nawet wtedy większy level od nas. No czemu village? No nie, dobra, to snajperka.
Ej, dlaczego ja tutaj widzę? Aha.
Nie wiem, dobra. To taki mam zestaw broni ze snajperką.
Ja na pewno nie biorę snajperki, weź ty też nie bierz snajperki, proszę.
Ty masz słabego cela na snajperce. Ja cię będę musiał jeszcze ze snajperki nauczyć.
No?
Ale po filmie. No nie, no nie, gdzie, gdzie? O, eliminated. Snajperką.
Tak.
Haha. Di ha, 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 ale z niego bambiczek. Chodź tu, no chodź tu. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź. No, dawaj, dawaj, uważaj.
Dobra, dobra, jakby co mam tarczę. XD.
Dobra, dobrze, że nie masz deda, bo bym został sam. Dobra, tu jesteś w domku. Dobra, o! O!
Tak!
Jej!
Wygraliśmy! Nie!
Wygraliśmy, przegrać nie mogliśmy, a przegrani są do bani.
Ty przełączasz broń? Ja nigdy nie przełączam już chyba.
Gdzie? O! O!
Co? Jak to jedyna? Weź ty! Ja też czasami trochę.
Snajperka, Michalina, snajperka w głowę na hita.
Tak to działa.
Ja też chcę.
Tak to działa.
Jakby teraz to ja mam zestaw medyczny.
Gdzie ty? Gdzie ty?
I
O, i XD.
<laughs> co to jest? Ej, weź, ja też chcę teraz.
Bierzemy, wygrywamy 4-0, a gra to do 5. Więc jak teraz wygramy, to wygrywamy starcie. I gdzie ty? Gdzie? Gdzie jesteś? Pokaż się. O nie! Wyrwałem od niego. Auć! O nie, eliminował mnie Michalina. Dawaj, dawaj, dasz sobie radę.
Nie!
Michalina.
Nie! Kurczę!
Widzowie, słuchajcie. Choć jesteśmy bardzo dobrzy, to nie lepsi niż gość, co ma lepszy level od nas, XD. On ma 120, Tomek. Dobra, gdzie ty? Dobra. Dobra.
Aha, dobra, XD.
A, no, nie! Widzowie, jeśli to przegramy, to nie wiem.
Jesteśmy tacy, to jesteśmy najgorszą zdradą parą.
To jesteśmy najgorszym teamem w Rivals. Chwila.
Ej, ja zapomniałam, że... Dobra, walnęłam go trochę.
Au!
Walnęłam go!
No nie spadłem, wypadłem z mapy i teraz zostałaś sama. Dawaj, dobij go, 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 dobij go.
Nie!
No God!
Kurczę, 3-0. Poczekaj, ja sobie przełączę broń.
3 do 4. To dawaj, przełączaj.
Biorę RPG, biorę RPG. Tego, tego.
O, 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 ty, ty, ty.
Dobra, ja biorę granat jakby co.
No nie!
Ja biorę granat błyskowy.
Eliminował mnie RPG. Dobra, dawaj. Nie, musisz go dobić. Musisz, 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 musisz. Po prostu musisz. Musisz. Dawaj.
Dobra, mam tarczę.
Nie! Ej, co on ma?
Nie.
On ma bokserki. On ma bokserki.
Ej, dawaj, ja biorę miniguna.
To i, dobra, dobra i...
Albo nie. Nie biorę miniguna.
O! Eliminated. Jej! I jednak, widzowie, wygraliśmy. Pięknie. I teraz pozy zwycięskie.
XD ma 5 eliminations, ty masz 0, ja 4 razy umarłem, ty 4 razy umarłeś, ty masz 1 assist, dobra, nie wiem, co to jest, a ja 0 assist. Dobra,
Dobra, ale wychodzimy.
to jest na tyle, widzowie, filmu, to jest, widzowie, na tyle filmu.
No ciekawe.
Fajnie Michalinę wyszkoliłem w Rivals. Subujcie mnie, bo lecimy po 1000 i cześć, na razie, do następnego.